Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tym razem jesteśmy na polu pszenicy w województwie dolnośląskim, północnej jego części, na pograniczu z Wielkopolską. Jesteśmy już w Dolinie Baryczy. Proszę Państwa, przyjechaliśmy na pszenicę, ponieważ stoimy w obliczu stosowania drugiej dawki azotu i chciałbym, żebyśmy sobie popatrzyli, w jakiej kondycji jest obecnie pszenica i jakie mamy warunki do stosowania azotu. Wykopałem parę roślin, abyśmy mogli z bliska zobaczyć, jak one wyglądają. Proszę zobaczyć, rośliny dość zdrowe, w do-, bardzo dobrej kondycji, z żywym systemem korzeniowym, bardzo dobrze rozkrzewione. Jedynie czego im potrzeba od strony żywieniowej w tej chwili przede wszystkim, to na pewno drugiej dawki azotu. Zasadniczą dawkę azotu podaje się przez korzeń. Aby było to efektywne, potrzebujemy wilgotnej gleby. W naszych warunkach od dobrych kilku dni niestety nie mamy opadów. Gleba w większości kraju wygląda tak jak tutaj, a więc jest dość przesuszona. To będzie ograniczało niestety wykorzystanie i pobieranie azotu, przenikanie w głąb profilu glebowego i będzie powodowało straty. Czy możemy jakoś temu zaradzić? Tak, pod warunkiem, że wykorzystamy to, co cieszy nasze oko, a więc powierzchnię zieloną rośliny, powierzchnię liści, która jest dosyć spora, a która również może być miejscem do pobierania tego życiodajnego składnika pokarmowego, jakim jest azot. Czy jest to bezpieczne miejsce pobierania? Znowu odpowiedź będzie brzmiała tak, pod warunkiem, że użyjemy właściwego, właściwej formy azotu, a taką formą jest formaldehyd, który nie będzie powodować poparzenia liści, a który będzie szybko pobierany przez roślinę i w długim czasie wykorzystywany jako, jako doskonałe źródło azotu. Wysoka efektywność stosowanych rozwiązań azotowych oraz ich bezpieczeństwo dla roślin jest podstawą budowania wysokiego plonu. W warunkach ograniczonej wilgotności, którą obserwujemy coraz częściej i coraz wcześniej w okresie wegetacji, warto zastosować rozwiązania wspomagające, a więc rozwiązania przez liść. Pod warunkiem, że będą w pełni bezpieczne, pod warunkiem, że będą efektywne. Takim rozwiązaniem jest InoGreen N oraz InoGreen N Amino, które dostarczają azot na poziomie odpowiadającym dawce rzędu trzydziestu kilogramów podanego przez glebę, a dodatkowo w InoGreen N Amino mamy dziewiętnaście aminokwasów, które będą stymulowały wzrost i rozwój roślin. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.